Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale Izabela YTka. No nie uwierzycie, patrzcie, gdzie jestem. Właśnie wyjechaliśmy z Międzylesia. W Polsce jestem, w Polsce jestem. Szok! Stoję na polskiej ziemi. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo się cieszę. Śnieżek. No w górach jestem jeszcze. Mamy jeszcze gdzieś ponad godzinkę tam do tej miejscowości, do której jedziemy, także jestem bardzo szczęśliwa, że stoję na polskiej ziemi. Aż się wzruszam normalnie, wiecie. Tyle lat, tyle lat mnie tutaj nie było. Fajnie. Zanim przejdę dalej, chciałabym Wam pokazać moją podróż przez Czechy. Jakie piękne widoki były. Kilka takich przebitek. No patrzcie, jakie piękne góry. Międzylesie. Byłam tutaj kiedyś w sanatorium jako dziecko. Przepiękne, nie? Cześć kochani, no nie uwierzycie, żabka. Wiem, dla was to może być całkowicie normalne, ale ja jeszcze nigdy w żabce nie byłam w Polsce. Szok. Bardzo fajne przeżycie. No później. No kochani, dotarłyśmy już do domku. Pokażę wam, co kupiłyśmy w Żabce. No jest niedziela wieczór, no to już nie mogłyśmy za dużo kupić, bo sklepy są pozamykane inne, nie? Kefirek. Wiecie, jakie to dla mnie dziwne, jak wszyscy mówią po polsku w koło. Śmietanka 30%. Śmietanka 18.
Masełko łaciate. I to, co lubią ludzie pochodzenia polskiego, z Polski na emigracji, pierogi. <laughs> Pierogi ruskie. Szok, już się nie mogę doczekać na nie. I z mięsem. No. I do popicia Pepsi. No to teraz z koleżanką będziemy sobie jedzonko przygotowywać, a ja odezwę się później. No jest już dzień kolejny, poniedziałek. Chciałam Wam pokazać apartament, w którym teraz jesteśmy. Jest super, naprawdę. Mua. Za jeden dzień kosztuje około 50 parę euro. No. Nie od osoby, tylko ogólnie za apartament. Już Wam pokazuję. Znajduję się w przedpokoju. Na wprost jest łazienka. Tam słyszycie nagranie szusz, bo koleżanka jest w łazience, robi makijaż. To jest sypialnia. Tutaj koleżanka jest w tej sypialni. Śliczne, nie? Patrzcie, tutaj jest garderoba. W tej sypialni tutaj możemy sobie wyjść, zapalić, bo w mieszkaniu nie wolno palić, jest taras. A to jest Wałbrzych. My jesteśmy na czwartym piętrze w tym apartamencie. Niestety nie mamy windy, ale trochę sportu nam nie zaszkodzi, szczególnie mi. Teraz, no widzicie, tutaj jest ten przedpokój. Teraz pokażę Wam pokój, który ja wybrałam dla siebie. Jest taki mniejszy, ale mam tutaj biurko na laptopa i tutaj taką szafkę. Bardzo ładny pokoik. Tak, to jest ten przedpokój. Duży przedpokój, jest fajny, taki obszerny. Tak jak mówiłam, tutaj jest łazienka, ją pokażę Wam później. Z przedpokoju przechodzi się do salonu. To wygląda o tak. Stół, okno i tutaj mamy kuchnię.
Taką ładną, dużą kuchnię. Tutaj mamy telewizor, internet. W kuchni mamy zmywarkę. Tutaj piec, mikrofale, piekarnik. Mamy lodówkę. Mamy też zamrażarkę. Można sobie gotować. Oczywiście jest tutaj też całe wyposażenie. Szklanki, kubki, cukier, sól, kawa tutaj było już w tym pomieszczeniu. Talerze, no wszystko. Jak mogliście zobaczyć, apartament jest mega. Nawet nie mogłam sobie wyobrazić, że będzie taki super. Jestem bardzo happy, że jestem w Polsce. Słoneczko świeci, piękna pogoda. Jeżeli interesowałby Was taki apartament, jakbyście jechali do Wałbrzycha, to można go znaleźć na Booking, jakoś tam Booking, coś tam w internecie. No, że jest super, mega. Ja jestem super, mega wyspana. Bardzo wygodne łóżko. Po prostu świetnie. O wiele wygodniejsze niż moje w domu. <laughs> No, a teraz będę się szykować na miasto. Witam z powrotem. Jestem na mieście w Wałbrzychu. Pokażę Wam trochę miasto. Kilka ujęć. Powiem Wam, że tutaj jest dużo dróg pod górę. <laughs> Także może poprawi mi się kondycja trochę. No, wchodziłam z koleżanką, żeby dojść do sklepów, to trzeba było przejść tak z kilometr pod górę. No to było dużo przerw, muszę powiedzieć. No. Teraz stoję gdzieś na mieście, koleżanka poszła do sklepu pooglądać coś.
Zaraz pójdę kupić znowu pierogi, tylko tym razem w innym miejscu. Dzisiaj pójdziemy do takiej budki, gdzie są robione takie, wiecie, ręcznie, nie tam maszynowo, nie? No, na pewno będzie różnica w smaku. Stoję tutaj w miejscu koło takiego zegara, zaraz wam pokażę. Myślę, że to jest takie specyficzne, bo zauważyłam, że ludzie tutaj mówią, że coś tam jest, przejdziesz koło zegara, nie? Jak żeśmy się pytali, gdzie jest poczta na przykład, słyszałam, że ktoś się umawiał, że spotkamy się koło zegara. No. Tutaj kurde zapiekanki. Oj, wiaterek dmucha. Mam nadzieję, że na mikrofon za bardzo nie dmucha. I tam z przodu, w tym czerwonym budynku jest Rossmann, widziałam. O. To później sobie też tam pójdę. To miasto jest duże, ale ja znam tylko tutaj teraz, zdążyłam poznać tylko ten kawałeczek. No ale do dzisiaj dopiero poniedziałek. Pogoda jest piękna. Słoneczko świeciło, tylko wiatrzysko trochę jest, ale poza tym jest super. Także jestem ciekawa na kolejne przygody. Tutaj gdzieś niedaleko jest Zamek Książ. Możliwe, że pojedziemy tam zwiedzać. To oczywiście zrobię jakieś nagrania, ujęcia, ale to już będzie w kolejnym filmiku. No a teraz wracam do koleżanki i idziemy kupić jedzonko i do domku. Nie, jeszcze musimy zajść na pocztę i wtedy do domku. Nie. <laughs> Jeszcze musimy zajść do sklepu też spożywczego, kupić coś do picia. Bo co zauważyłam w porównaniu do wiedeńskiej wody, jest tutaj woda całkiem inna. Jak się naleje do szklanki, to bardzo ma zapach chloru. Już pamiętam to kiedyś z dzieciństwa, jak jeździłam do Wrocławia, do mojej chrzestnej, świętej pamięci, to u niej też tak było, że woda tak chlorem właśnie pachniała bardzo mocno. W Wiedniu nie czuć w ogóle chloru. No. Dlatego musimy sobie kupić wodę mineralną do picia, bo ja piję bardzo dużo wody, tak co najmniej z 3 litry dziennie. No i powiem wam, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że jestem w Polsce. Chociaż nie mogę się przyzwyczaić do tego, że wszyscy mówią po polsku. To jest bardzo dziwne dla mnie teraz, wiecie? No. Bo w Wiedniu jak ktoś mówi do Polski, to było tak, wiecie, no ciekawostka. O, Polak, nie? A tutaj wszyscy mówią po polsku.
Cóż za niespodzianka, nie? Okej, kochani. No witam ponownie. Właśnie wróciłyśmy do domu z miasta. Pozałatwiałyśmy kilka spraw. I chciałam Wam pokazać, jakie żeśmy zrobiły sobie zakupy na dzisiaj, na wieczór. Zacznijmy od niezdrowych rzeczy. Kola. I takie coś. To są ptysie duo krem. Ptysi nie jadłem już nie wiem ile. Bardzo jestem ciekawa, już nawet nie pamiętam smaku, ale bardzo się na nie cieszę. Orzechy włoskie. Bo tak wiecie, jak będę sobie oglądać coś w telewizji albo coś, to lubię sobie chrupać jak takie orzeszki. Są bardzo zdrowe dla mózgu. I teraz kupiłyśmy śmietankę do kawy. Śmietankę do tego, co Wam zaraz pokażę. Tak jak już wcześniej wspominałam, pierożki. Mamy różne pierożki. Ruskie, z kapustą i z pieczarkami,
Chyba.
z grzybami. No właśnie. <laughs> Koleżanka podpowiada. I jeszcze jakieś.
Mięskiem.
A, z mięskiem i
Kapustką.
z kapustką. No. I tutaj jest o jeden kotlecik mielony z mięsa jakiego? Wołowego?
Nie, ze świniaczka, bo jeden został od razu pożarty.
No, ze świniaczka koleżanka mówi, bo jeden został jeden, bo jeden został już pożarty. Nie wiem, czy żeście słyszeli, co ona mówi, czy nie. No to powtarzam. I krokiety. Krokieciki. Jeden jest z kapustą i z grzybami. Jeden chyba z grzybami i z serem. No, różności takie do spróbowania. I sałatka
Kolesław, której w ogóle nie znamy.
Kolesław, której w ogóle nie znamy. <laughs> Słyszycie, jak koleżanka podpowiada? No. A koleżanka słyszała o tej sałatce od Szusz.
Od Szusz.
No. I z ciekawości spróbujemy.
Spróbujemy.
No. Okej, co jeszcze tutaj mamy?
Witaminki dla chłopczyka i dziewczynki.
Rzodkieweczka i Jabłuszka. Witaminki. Dla chłopczyka i dziewczynki. Nie, dzisiaj tylko dla dziewczynek. No i chusteczki jakieś. Oraz, tak jak mówiłam wcześniej, woda. Woda niegazowana. Gorczańska Krynica. No. A jeszcze jakieś mamy. Jak to się nazywa?
Rolka.
Rolka papieru. I, a właśnie, soczek pomidorowy jeszcze. No. Także teraz imprezka, <laughs> znaczy się kolacja, pojemy sobie i pójdziemy sobie spać, bo jutro rano trzeba wstać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Widzimy się w kolejnym vlogu na moim kanale Izabela YTka. Dziękuję Wam serdecznie. Do następnego. Buziaczki. Pa!